Te, te,
Co jest? Co ty zrobiłeś?
ty chłopie palisz. Wiesz co? Nie wiem, czy wiesz, ale... Nie wiem, czy widziałeś kiedyś, jak szklanka się patrzy, jak wnosisz ósmą szklankę do pokoju.
<laughs> Rzeczywiście.
To, to generalnie jedną z tych trzynastu pierdolę łokciem przed chwilą.
<laughs> I obiła się o dwanaście innych.
O, dwunasty talerz! Na Nuka chodzi o jeden na jeden?
Nie no, ogólnie mam teraz przy sobie jeden, jeden ten, jeden kubeczek, bo wypiłem kawę sobie przed streamem.
To używka. A
Siedzę i gramy.
jeżeli już mówimy o używkach, ja pierdolę, jak ja nienawidzę węgla.
<laughs>
<laughs> Przypomniało mi się, bo dzisiaj rozmawiałem ze znajomą o używkach i, i przeszliśmy ostatecznie na temat węgla, zanieczyszczenia elektrowni węglowych. Jak ja kurwa nienawidzę P G E, Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S A Oddział K W B Bełchatów, który od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wykopuje węgiel brunatny. Chyba.
Strasznie ten, no,
Nie, założenie od siedemdziesiątego piątego... Chuj, nieważne.
strasznie ta, szczegółowo. <laughs>
Ta. Jak ja kurwa nienawidzę. Ale się teraz wkurwiam, będę ich zabijał za to, że kurwa z węgla korzystają. Zjarany tost, ale będziesz łamany, chłopie. Zdychaj za ten węgiel, o nie.
I umarł. Jak to nie siadło, no.
Kur... A.
Dobra, R G, węgiel, <laughs> węgiel.
Striggerowałem się. Striggerowałem się.
<laughs> Lecisz, wykopują węgiel, dawaj, lecimy.
Czy oni palą węglem?
Palą węglem.
Chuje! No kurwa, jebany Bełchatów. Jesteś sobie...
<laughs> Jezu, wyzywa Bełchatów, kurde.
No nienawidzę kurwa Bełchatowa. Jesteś sobie wójtem gmin... Nie wiem, jesteś wsią jakąś, żłobnicą, położoną na skraju kopalni odkrywkowej węgla brunatnego Bełchatów i mówisz, o, ale fajnie, mam, mamy parking i plac zabaw i nawet lokalne O S P. Mamy taras widokowy na kurwa jebaną odkrywkową kopalnię węgla. I mówimy, ale fajnie, mamy tani, tani prąd, bo zaraz obok jest kopalnia węgla, która wydobywa go zaraz obok nas. Ale fajnie, no nie tania energia, tani prąd. Po czym się orientujesz, że kurwa zaraz twoja żłobnica podzieli losy Faustynowa, który jest już kurwa w dziurze od pięciu lat i nie istnieje i na wiki jest wpisana jaka była wieś.
Była wieś.
Bo kurwa ją rozkopali w poszukiwaniu węgla brunatnego, który jest tak bez sensu jego kopać, bo on po chwili już się nie nadaje do palenia. Nie nadaje się do palenia, bo po prostu nie, nie daje ciepła.
R G striggerowany na węgiel.
Wypierdalaj mi z tym granatem.
No triggered straszny, ale się na węgiel triggeruje.
No naprawdę i sześć kurwa kominów, które emitują C O dwa do atmosfery, a później się dziwią, że susza w Polsce, wody nie ma. Wiesz, jak pięknie by było, jakby każdy miał panel fotowoltaiczny na dachu? Chociaż jeden. Jakie to by było piękne.
Idzie, idzie plecy?
Nie wiem.
Idzie plecy?
Wyjebane w niego.
Jezu.
Zabij węgiel. <laughs> Ale nie rob.
Zabij węgiel. Co za wazon z tym M P dziewięć.
Chłopie, V P, ja idę po ciebie jutro rano, kurwa, wbijam samemu, <laughs> bo nie mam innych przymierzeńców.
Dzięki za follow, piąteczka.
Rozwalę cię za palenie węglem i drewnem w piecu. Jak można, kurwa, zużywać zasoby naturalne ziemi?
Skończę. Piąteczka, dzięki za follow.
Kurwa, palenie węglem to są same minusy. Jedyny plus to jest, że energia. To jest jedyny plus. I mówią, że łe, energia atomowa jest zła, bo są odpady nuklearne.
Na drop, przy drop. <laughs> Dobra, możesz...
Już chuj, że wybuchnie, ale są...
Skupmy się może troszkę.
Nie, nie mogę. Ale są... Łe, bo są odpady nuklearne, no nie? Chuj! A z węgla nie ma odpadów wcale. Są jeszcze gorsze niż te... Nie no, nie są gorsze, to, to akurat fake, ale... No kurwa! Jakaś też jest chujowy. No, więc <laughs> wracając do węgla.
Cześć, Domis. No, <laughs> wracając do... Ugrał jedną rundę. Wracając do węgla. Nie piszcie R G mu, że palicie węglem, bo R G po prostu wybuchnie.
No bo jak kurwa można palić węglem? Znaczy nie no, wiem, bo, bo jesteś na przykład biedny i nie stać cię na panele fotowoltaiczne, bo sami nie mam, mnie nie stać na nie, ale jak tylko będę zarabiał tyle co jebi z tego YouTube'a, to kupuję, to pierwsze co, ja nie kupuję sobie jakichś mikrofonów, lepszych komputerów czy coś, ja kupuję panele fotowoltaiczne i samochód elektryczny. I inwestuję w, dla gminy albo miasta na wiatraki. Kurwa. Dołożę pięć złotych.
Ile ty mu zabrałeś?
Wszystko mu zebrałem. Łącznie z węglem, żeby nim nie palił!
<laughs>
Plastik! Nie! Weź proszę, wyślij na niego policję. Jak można palić plastikiem albo oponami, to jest jeszcze gorsze.
Ja mam sąsiada, który pali właśnie, właśnie oponami i to jest w ogóle...
Jak węgla nienawidzę. Ale... Twojego... Ja bym na niego policję, no są naprawdę.
Ale <laughs> ja, oni nic mu nie mogą zrobić. Ekolodzy mu się już przyjebali nieraz i tak nic nie, mógł, nie mogli zrobić.
Koledzy mu się przejebali, kiedy przychodzi R G. Nie, naprawdę, ja chyba idę się zapisać do jakiegoś Greenpeace'u, aktywista.
Piąteczka.
Mi się bardzo podobała ta akcja w Bełchatowie od Greenpeace'u, jak yy, wyświetlili Morawieckiego na kominie elektrowni.
Dzięki za follow, piąteczka.
Na tym chłodni kominowej.
<laughs> Czemu Morawieckiego?
No bo chłop stwierdził, podpisał ustawę, żeby tam nie zamykać kopalni czy coś i, i wiesz, w kopalni nie ma złoża węgla, ale dalej kopać, żeby górnicy mogli, no nie?
Dzięki za follow, piąteczka.
A później Wrocław czy inny Śląsk i... <clears throat> Bo trzęsienia ziemi my mamy, bo się kopalnie zawalają. No to jest kopalnia na kopalnię, to sobie kopiesz jak w Minecrafcie na spawnie.
O nie, nie podniosłem.
Kopiesz se i nagle się wpierdalasz w inny tunel. Tylko że w Minecrafcie ci się nie zawali. W Minecrafcie przyjdzie ci creeper.
<laughs> Żeby... Ej, czy on, <laughs> czy on gada już <laughs> przez godzinę o węglu?
Będziesz spalona. Tak! I będę gadał dłużej.
To jest dopiero początek.
<laughs> Jeżeli będzie.
Zdychaj!
Drugi ma piętnaście H P.
Palił węglem, na pewno.
<laughs> To drugi też pali węgiel, dobrze.
Też palił węgiel, dobrze. <laughs> Ej, nie, naprawdę, jakby, jeżeli, znaczy prezydent nie ma nic do gadania, kurwa, w rządzie, to jest marionetka. Ale jeżeli załóżmy, zostałbym prezydentem kimś znaczącym i mógłbym sforsować jakąś jedną ustawę, no kurwa, zdelegalizowałbym <laughs> węgiel, naprawdę. Może nie zdelegalizował węgiel, bo też od razu nie można, bo wiadomo. Ale powoli jakby prowadził do wypierdolenia węgla z Polski.
Dobra, już, już, spokojnie, już.
Bo elektrowni atomowej my też za bardzo nie możemy mieć, bo nie mamy tylu rzek, ale ja bym dał dofinansowania kurwa na panele fotowoltaiczne i więcej wiatraków. Spoiler, drewno wcale nie jest dużo lepsze. My już wystarczająco mamy problem z wycinką lasów. No. Ale właśnie kurwa, dlaczego ludzie nie potrafią sadzić drzew, jak zetną drzewo, no? No kurwa. Mówią, że łe, bo lasy zdychają, no kurwa.
Dobra, ile można, już, R G, spokojnie.
Po czym... Nie, dobra, już zostawmy węgiel. Teraz czas o zjebaniu społecznym.
<laughs>
Jak można wszystko zalać betonem? No kurwa, jak ja nienawidzę miast.
Nie no, chuj.
Gdzie wszystkie... W Łodzi, nie ma... W Łodzi w lato nie ma gdzie usiąść. Kurwa, chodniki, wszystkie... Nie ma drzew w Łodzi. Gdzie wszystkie wycinają drzewa, bo jakiś jeden ogrodnik raz dziennie musi przyjść je przyciąć. No nie raz dziennie, raz w miesiącu. Musi przyjść i je przyciąć i podać, ale problem, ja pierdzielę.
Jest.
A później łe, bo jest susza, bo wysycha. Wiecie, że w Łodzi w warstwie glebowej od zera do siedmiu albo dziewięciu centymetrów jest zero wilgoci, nie ma totalnie wody, jest sucho, jest suchy pył.
Sko skończ...
Tak, w sensie, dosłownie.
Czekaj, czekaj, czekaj sekundę, bo chcę coś powiedzieć. Takie, ta, takie e, R G, e, R G pierwsze co, e, to takie <laughs> kurwa ten, ten węgiel, no ja nie mogę! Takie, po czym, po czym chwilę później, kurwa ten beton! <laughs> Ja nie wiem.
No kurwa, ale to...
Skończył jeden temat, zaczyna gadać, przez godzinę gadał, przez godzinę gadał o węglu i po prostu cały czas, ale jebać węgiel, jebać węgiel, po czym ten, kurwa jebany beton!
No, naprawdę ja mam...
<laughs> Kolejna godzina. O Jezu.
Ja nie jestem pijany, to politycy są chyba pijani, naprawdę. Oni nie potrafią, nie wiem, forsują ten węgiel, jakby co najwyżej to im dawało pięć złotych dziennie. A nie, czekaj, daje, no tak, podatki.
Podać, podać mu melisę, dokładnie, też tak uważam. A udało mu się, wow.
Popierdolone, bo przyroda nie potrafi sobie po poradzić z deszczem. Wiesz dlaczego? Bo kurwa wszystko zalewamy betonem.
No nie mogę trafić. Dobra, R G, już spokojnie, już uspokój się. Już...
Nie, w tamtym meczu był węgiel, w tym meczu będzie cement.
Nie no, proszę cię. Już nie mogę. <laughs> Nie mogę się już tyle śmiać.
Dobrze, o czym chcesz posłuchać?
Nie mogę się już tyle śmiać, R G.
Dlaczego? A śmiech to zdrowie. W przeciwieństwie do węgla!
Wracając!
<laughs> Wracając. Jakie on ma dzieła?
Kogo kupił te tabletki?
No i oczywiście.
Jakiś, nie wiem, wziął kurna za dużo, za dużo dwutlenku węgla.
No kurwa, wyjdź na ulicę, nie, nie da się, bo kurwa zdechniesz.
Wciągnął za dużo dwutlenku węgla. Co jest kurna, ten leci, wali hedy.
No bo mnie węgiel wkurwił. I ten cement, zjebane społeczeństwo. Wszystko betonem. Nie, przysięgam, jeżeli sytuacja finansowa, zdrowotna i w ogóle doprowadziłaby mnie do tego, że będę mógł sobie wbudować dom na jakiejś działce, a nie mieszkać w bloku, to ja pierdolę, ja nigdzie nie wylewam węgla.
Oh.
Ja sobie z drewna doprowadzę od bramy do domu, sobie z drewna doprowadzę ścieżkę, a garaż zrobię tak, żeby bezpośrednio wychodził na ulicę, żeby niczego nie zalewać betonem.
Dobra, już wystarczy, proszę. Po, pograjmy. Pograjmy.
Wiecie, dlaczego jest kurwa tak gorąco? Bo kurwa wszystko zalewamy betonem. Beton wszystko kurwa odbija. Yy, najpierw pochłania ciepło, później kurwa odbija i nic nie wchłania się na przykład ziemię albo liście.
Jezu.
Wiecie, jakie ja info dostałem? Że moje ulubione jezioro, nad które jeżdżę co roku, kurwa wysycha, bo otworzyli jebaną kopalnię odkrywkową węgla. Znaczy nie otworzyli, ona tam była ciągle.
Jezu. Uspokój się, proszę.
Tylko już tak ją wykopali, że ona podpie... Kopalnia węgla zale... pochłania całą wodę z jeziora. I ona się zalewa moim ulubionym jeziorem. No jak ja mam to przeżyć? A na dodatek jakby jeszcze było mało, kurwa, tego wylewania się wody. Wypierdolę za to palenie węglem! Zdychaj!
Nie no, proszę cię, Ercz.
Nie, mogłem nie brać tej kosy.
Uspokój się. Ja nic nie mogę zabić przez ciebie. Ja widzę niesubordynację mojego montażysty, który powinien teraz o, <laughs> ogarnąć mi film na jutro.
Da się na daleko. Cześć, Gabor. Nie, bo muszę forsować wypierdolenie węgla z Polski, Gabor. Jakby muszę przekonać te trzydzieści, czterdzieści osób, które są w tym momencie na, na streamie, żeby miały świadomość, jak węgiel jest zły i niedobry. I te auta jeszcze jebane. Już węgiel, elektrownie węglowe, to jeszcze, jeszcze dobre, jeszcze do przeżycia, no nie? Jest tam. Bo jak spojrzysz na wykres, yy, okej, węgiel nie jest dobry, ale dalej elektrownia węglowa produkuje mniej dwutlenku węgla yy, niż yy, jebane samochody. Ja pierdolę.
Dobra, już! Erdzi, naprawdę, wystarczy hejtowania wszystkiego!
Wiedziałeś? Kupi podświetlenie wiadomości jebać węgiel. Bardzo dobrze, szanuję.
Dzięki za donate, piąteczka.
Jebać węgiel. <laughs>
Biedna Roxana Węgiel.
Właśnie, my nie mówimy, my mówimy o węglu, znaczy nie jebać węgiel, bo węgiel masz, idę z łupem, bo węgiel jest jakby jedną z podstawowych rzeczy, z których buduje się wszystko.
Rzuć mi coś, o nie, nieważne. O.
Jakby pierwiastek C, czyli karbon, tak zwany węgiel, jest bardzo ważny w naturze, ale nie do jego spalania, tylko właśnie. Węgiel tani, więc dobry. No właśnie, kurwa, teraz jest tani, a zobaczymy za trzydzieści lat, jak się go skończy. Jak się skończy. No, kurwa, jebane gówno.
Bo wiesz, jakby to jest nieodnawialny materiał. Nie wiem, czy are you familiar with concept energia odnawialna. Co mnie obchodzi, że mamy największe zasoby węgla, jak prędzej czy później i tak się skończą. A samochody na paliwa y, konwencjonalne, y, spoiler, przez to, że wydziela się między innymi ciepło i tak dalej i tyle, ile jest przekładni y, i rzeczy różnych ruchomych, żeby silnik działał jakkolwiek.
No źle.
No więc, więc te auta, one, y, energia y, jakby dostarczona przez paliwo jest tylko w czterdziestu procentach wykorzystywana, tylko czterdzieści procent energii z paliwa jest przekazywane na
Dobra, ostatni. Ma chodzący węgiel i żywy. Dzięki, piąteczka za donate. To nie, że chodzący węgiel i żywy.
y, napędzenie. Tymczasem auta elektryczne dziewięćdziesiąt procent mocy, które pobierają z baterii, y, oddają na napędzenie silnika, a nie na jakieś ciepło i inne spaliny i efekty uboczne.
Mm.
Kurwa, żyjemy w czasach, gdzie kurwa każdy ma własne auto i kurwa rodzina cztery osoby i pięć aut jest, bo jeszcze jedno służbowe musi być. Wszędzie jadą autem do sklepu po bułki.
Dla psa.
Sklep mają autentycznie. Moi sąsiedzi, kurwa, sklep mają sto metrów od domu i jadą autem do sklepu. No kurwa mać. A później dlaczego ocieplenie?
Pomocy nie wytrzymuje za dużo informacji.
Jeszcze jakby mieli auto elektryczne. Spoko, niech jeżdżą sobie nawet po podwórku bączki kręcą. Ale spalinowym. Da się pobrać zapis w ogóle?
Pociągi. Pociągi węgla.
O, jak ja widzę, jak jedzie... Ja mieszkam obok torów, jak widzę, jak leci pociąg z węglarkami, to mówię, o ty kurwa, weź się wykolej.
O Jezus!
Czy coś, nie no, może nie aż taka.
Jezus.
Bo węgiel spoko, bo węgiel przynajmniej bierze prąd, a nie węgiel, żeby jechał.
Ale ty...
Bo pociągi są elektryczne. I co?
Jakaś, jakiś ten, jakiś właśnie stacja, jakaś stacja benzynowa zrobiła miejsce na ładowanie elektryczne samochodów i...
No i bardzo dobrze.
Po... <laughs> Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że zrobili to generatorem, <laughs> który jest na benzynę.
Nie, ale właśnie odnośnie tego mówiąc, bo patrz, generalnie tak powiesz sobie, nie no, bo elektryczne auta niby spoko, ale w Polsce i tak prąd jest wytwarzany z węgla, więc wiesz, to tak jakby tu chuja daje, no nie? Po czym patrzysz na wykresy yy, i węgiel, yy, jakby paliwa, których używają samochody, żeby jeździć, produkują więcej gówna, spalin i dwutlenku węgla niż jakiś węgiel z elektrowni węglowej. Bo elektrownia węglowa po prostu lepiej przetwarza ten węgiel.
Gdzie on jest?
I o ile węgiel tak czy tak jest chujowy, to z dwojga złego wolę już jeździć autem elektrycznym, gdzie prąd został pozyskany z węgla w elektrowniach, niż jeździć samochodem spalinowym.
Ej, ej, nie przeklinaj. <laughs> Jak R G przeklina, to drugie słowo to jest git.
No bo jebany węgiel, no.
<laughs> Jebany węgiel.
Nie, ale autentycznie, chyba nic mnie tak nie triggeruje jak yy, węgiel.
Aj, aj.
A no właśnie, bo my jeszcze ruski węgiel sprowadzamy. Znaczy, ja nie wiem, nie czytałem o tym, więc się nie będę może wypowiadał, ale tak, też słyszałem o tym, że my sprowadzamy kurwa ruski węgiel, a nasz wysyłamy gdzieś w świat. I ostatecznie wychodzi drożej. Czemu? Kurwa nie wiem, powiedz mi. E, tak, jakby...
Oj, i na czym to skończyliśmy?
E, I teraz warto połączyć dwie wiadomości. E, R G wiesz, że większość C O dwa jest produkowana przez e, ludzi, tak? Przez ludzi i przez zwierzęta, przez te jebane farmy, e, bo ludzie za dużo mięsa jedzą, ale to już, pomi- to już pominę.
<laughs> Dzięki za follow, piąteczka.
E, I drugie, że gdyby nie C O dwa, to by rośliny nie istniały. Tak, to też się zgodzę. Tylko że e, my C O dwa mamy za dużo, bo generalnie C O dwa jest ważnym czynnikiem w przyrodzie, mimo wszystko, ale nie w takich ilościach. Jeżeli tylko człowiek wyprodukował węgiel, znaczy C O dwa, to by było git. Ale do tego jeszcze dochodzą auta, elektrownie i wszystkie te gówna. Gdyby nie te gówna, byłoby dość spoko. My produkujemy C O dwa, rośliny go przetwarzają na tlen i wszystko jest w równowadze.
osiemdziesiąt jeden, kurna.
Tylko że rośliny nie, wy- nie wyrabiają, bo my najpierw kurwa wycinamy drzewa, później palimy lasy, wypalają łąki, yy, w tym miejscu stawiamy cementowe miasto i elektrownię węglową. Uff, dobra, nie, na razie już chyba, jak, mi, jak mnie ktoś jeszcze nie sprowokuje, to ten, to
Cześć, Bla Blacku. Ale wiesz, że coś się sprowokuje, kurde.
wiem, dokładnie, już koniec pierdolenia o węglu.
Fajne mam poczucie humoru, R G. R G to ogólnie spoko ziomek.
Dzięki.
Też na Instagramie nic nie mam, na fanpage'u też nic nie mam.
Pamiętajcie, że jebać węgiel.
Dobra, więc trzymajcie się, do następnych.